Do... E, właśnie, co, do Marka pojedziemy chyba, żeby cię odwieźć, nie?
No chyba tak.
No, bo jakbyś pojechał do Sofoto. Dobra, e, jedziemy. Samochód dziwnie reaguje na gaz. E, przyspiesza jak tylko sobie chce. E, dlatego postaram się go po prostu odwieźć, póki właściciel być może będzie, będzie wiedział, co, co się dzieje. Samochód strzela w gaźnik, jak słyszycie, więc na pewno trzeba mu poświęcić trochę uwagi. Może niezbyt lubi paliwo z Orlenu, bo przed chwilą e, tankowaliśmy właśnie na Orlenie. No nie wiem, jest to na pewno dodatkowa atrakcja i zabawa. Ja potraktuję to, być może dla wielu z was byłby to stres i mogliby się wściekać, ale to po prostu są zalety w tym przypadku właśnie takich samochodów, takich właśnie, jakimi się poruszamy. Pozycja jest dosyć wygodna za kierownicą. Ja tutaj w Skodzie mam jeszcze jakieś dziesięć centymetrów od łokcia, a tutaj drzwi już przyciskają mnie bezpośrednio do, e, przyciskają się bezpośrednio do ręki. E, no nawet dynamicznie się toczy. Gdyby, gdyby tylko nie te niespodzianki techniczne, wszystko byłoby w porządku i byśmy bez problemu mogli sobie zrobić cruising. Ale i tak wszystkim polecam małego Fiata. Mimo tego hałasu, mimo kaprysów tego silnika, to myślę, że warto sobie taki samochodzik nawet, nawet sprawdzić, nawet sobie nim swobodnie pojeździć. No zobaczcie, no jakoś powoli teraz prychał, kichał, ale jedzie dalej, no nie poddaje się. Ja wiem, że dla wielu współczesnych kierowców, szczególnie dla kobiet, samochód, który ma takie humory, e, to byłby koszmar, tak? Ale, ale tak to kiedyś było. Kiedyś jechało się i kiedyś nie wiadomo było, czy się dojedzie. Każdy kierowca musi być, musiał być też po trochu, e, po części mechanikiem, musiał e, mieć podstawy i wiedzieć, jak z takim samochodem się e, poruszać, jak sobie e, w przypadku na przykład gumy czy czegoś innego, jakichś innych problemów e, poradzić sobie po prostu e, na drodze i żeby na drodze nie zostać. Poza tym kiedyś e, kierujący zupełnie inaczej podchodzili do siebie nawzajem. E, Mam wrażenie, że dużo częściej i dużo bardziej chętnie sobie pomagali. E, Teraz ludzie w większości czekają na, na pomoc drogową. Rzadko kiedy zdarza się, żeby ci po prostu ktoś na ulicy wysiadł i bezinteresownie pomógł. No tak. Znowu jedziemy tą samą trasą. Może zrobimy małą rundkę, co? Masz ochotę?
No.
Chcesz już jechać już do domu. Znowu bieg wyskoczył. A nawet samochód nam wręcz zgasł.
Może zajedź to.
Tak, tak. Skręcimy sobie na, na prawo.
Tutaj będziemy sobie mogli go spokojnie odpalić. Nie wiem, czym gaśnie. Nie podoba mi się to, ale może ja po prostu nie znam tego samochodu i to też może być powód. Wyłączę światła, żeby nie obciążać akumulatora. Na luz. A jak nie, to go po prostu popchamy. Nie pali. <laughs> Eee, spróbuję jeszcze raz. O. I co, pchamy?
Dokąd?
<laughs> Aż zapali. Może jednak ssanie mu włączyć.
Nie, już go chyba.
No jednak zapalił. Odpuszczanie ssania zbyt wcześnie chyba nie było zbyt dobrym pomysłem. Światła są włączone. Włączamy pierwszy bieg. Mam nadzieję, że to wszedł pierwszy bieg.
Wyskoczył?
Wyskoczył. Jeszcze raz. Może to nie był pierwszy bieg. Koniec. <laughs> Dobrze, zakończymy chyba film teraz. Po prostu będziemy starali się samochód uruchomić, jakoś po prostu dojechać do, do właściciela. Dzisiaj kończymy niespodziewanie i, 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 i po prostu inaczej niż zwykle. Mam nadzieję, że uda nam się uruchomić maluszka i dojedziemy nim do, do miejsca przeznaczenia. Nie ma sensu, żebyśmy filmowali teraz całą drogę pchania, odpalania i tak dalej. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia w następnym cruisingu z Baldwinem. Teraz z Markiem zabieramy się do roboty i do tego, żeby ten samochód jakoś po prostu pojechał. Skończyłeś, tak?
Nie.
Pchamy czy co? Ja spróbuję może to, wiesz co?